Kawałek szczęki. Okropny ból zębów zatrzymał matkę Eugenię w Egipcie podczas jej nieustającej pielgrzymki misyjnej. Prowadzą ją do jakiegoś dentysty, który natychmiast decyduje się wyrwać ząb trzonowy, powodując ból, oczywiście bez znieczulenia. Dentysta wsuwa szczypce, gwałtownie ciągnie i wyjmuje kawałek kości, na której są umieszczone dwa zęby wraz z korzeniami. Na szczęście jednym z tych dwóch zębów jest ten, który bolał. I co siostra zrobiła?
Dalej kontynuowałam wizytę według programu, ale miałam pewne trudności w mówieniu i jedzeniu.
Na potwierdzenie tego faktu matka Eugenia, uśmiechając się, wymierza palcem wskazującym w policzek, na którym widnieje bruzda. Zauważyłem ją wcześniej, ale nigdy nie wyobrażałem sobie jej przyczyny.